Jak coś, to gram od wczoraj w nią i sobie będziemy grać Volta Football. Jest fajne, to jest, y, grałem to, gramy sobie teraz UEFA Champions League, ja to teraz gram, chcę dokończyć. Gram sobie Barceloną cały turniej. Ja robię tak, y, wcześniej sobie grałem w poprzednie mecze i robię, y, i zrobiłem y, Lionel Messi dwa hat-tricki, a więc Liona, i Lionelem to wszystko zrobisz. A nie wiem, o co w tym chodzi, dobra.
Widzimy zespół, który już dzisiaj może awansować do dalszej fazy.
O, już dwie osoby. O, czekajcie, yy, za chwilę jeszcze raz wam nagram, bo źle coś zrobiłem.
Zdecyduje o tym korzystny wynik równolegle rozgrywanego meczu grupowego.
Coś źle zrobiłem. Jeszcze raz będę nagrywał. Czekajcie.